Cześć, witajcie! Z tej strony B S M trzydzieści siedem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ogólnie zagramy sobie już w czwartą część Roblox Obby, ale jak spadnę, koniec filmu. Ym, No, więc ogólnie słuchajcie, pod poprzednim filmem dobiliście pięć łapek w górę, no a za to oczywiście obiecywałem, że zrobię kolejny odcinek, no więc słuchajcie, ludzie, robię. Okej, no i tutaj musimy jakoś iść. Pamiętam, że ostatnim razem tu zginąłem, więc myślę, że pójdę tak. I teraz... Okej, słuchajcie, zrobiliśmy to. Teraz musimy tu skakać. To czerwone mnie raczej zabije, a więc będę ostrożny, ludzie. Okej, świetnie. Teraz tak. I teraz chyba muszę na te czerwone skakać. Tak, ludzie. Okej, no i teraz takie łatwe dosyć. No dobrze, w takim razie teraz to robię tutaj. O, wyprzedziłem tego gościa. Okej, no teraz takie tutaj pastelowe kolory, jak w poprzednim odcinku, w jednym stage'u. Ym, no dobrze, słuchajcie, ogólnie zacząłem montować filmy, więc ym, ogólnie będę dodawał czasem efekty dźwiękowe. A oczywiście też będę dodawał muzykę. No i słuchajcie, spadłem. No i słuchajcie, zrobiłem trochę tutaj tego, ale niestety sp-, zginąłem. No trochę przeszedłem w sumie. Może jakoś w poprzednich odcinkach więcej dosyć przechodziłem, chociaż... No tutaj zacząłem, tutaj skończyłem, no i słuchajcie. Myślę, że to w sumie jest na tyle z dzisiejszego odcinka, a więc słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Em, No i oczywiście część czwartą, właściwie to piątą, e, robię wtedy, kiedy zostawicie pięć łapek w górę pod tym filmem, więc do zobaczenia.